To później opowiem.
Four, three, two, one,
<laughs>
Kurwa, ej, zgubiłem przeglądarkę.
zero.
Gdzie ja to mam? A to wezmę.
A, ta, ta, ta.
A to wy teraz, tak? Czy... A nie, ja, dobra.
O.
To ja czekam.
<laughs> Ty się ucz, no.
<laughs> Notuję, notuję.
<laughs> A ty to widzi, widzisz normalnie, tak?
Tak, no mogę kliknąć tutaj, no. Notuję.
O kurwa. Zastanów się trzy razy.
To złodziej.
<laughs> Jakoś chyba trzeci raz tak zrobiłem, albo i czwarty.
Hmm, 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 hmm.
<laughs> W ten sam sposób. Zawsze za każdym razem.
Nie wyjdziesz.
<laughs> Jak ty kurwa, tak?
Nie wypuść.
Kawaleria za cieczą! Moto komando! O. Makao!
No nie wytrzymam.
<laughs>
Check.
To,
Już paruję graczy.
to działa, nie?
Ready.
Z Diegiem, z przegranym. <laughs> Dali mi przegrane. O, co tu się dzieje?
Ciebie to zjadę jak w niedzielę dzisiaj.
A, a gdzie ten?
Znaczy...
Tak, tak.
Jak ja mogę to zobaczyć waszą grę?
W prawym dolnym rogu powinno być yy, i kliknąć na to.
To jeszcze... A, chyba że... A, dobra, mam, no.
Mhm. Kurde, niepotrzebnie, co ja robię.
Amator.
Uuu.
Dobrze. Jedź, kurwiela.
<laughs>
<laughs> No to nie.
Co ty, elfie, myślałeś, że co? Piję tego konia?
A mówiłem, że będziemy bić konie.
O.
To jest, kto chce dostać pierdol. To jest kurwa odpowiedzialny za to.
Co?
Ja się kurwa pytam.
Ale co?
<laughs>
Za nowa? Noob jest tylko jeden.
Ko... Kogo rozpierdolić tutaj?
Check.
No dawaj, no kto, kto jest chętny?
Check.
Kamil.
No dawaj, napierdalamy się.
Kurwa, spryt.
Niby mądrze, a głupio.
No.
W, w ogóle Kacper, czaisz, że Łukasz jeszcze był na rozmowie tutaj w Ławie w mediach?
Czekaj, bo on tutaj wielki turniej ma. A czas mu się kończy.
Wiem, mówił.
Chyba w media w Drajca jeden.
O, ja widzę, co on chce zrobić. Ale ci zamatuję królową. <laughs>
Boże.
Nerdy. Oj, Kasper, to nie twój dzień chyba. <laughs>
<laughs>
Było.
Victory.
Kiedy Kacper miał jakiś dzień, przepraszam bardzo.
Dwie przegrane na razie, ze mną i z Sheenem.
Ja to bym was tak rozpierdolił, ale mi się nie chce.
Można dołączyć, mogę cię za- wysłać zaproszenie dla jaj.
Się nie chce. To po co to?
Ty skoń skończyłeś E F T?
No ja już wcześniej grałem.
Poszedł do samolociku.
Nie. Ja, Kamil, w nic nie gram. Ja, ja, ja już tutaj osiągnąłem stan, wiesz, absolutu, ja już po prostu...
No. Yy, katarzis.
Tak, to ja już tu, ty... Jaki kurwa katarzis? Katarzis
<laughs>
Ready.
nie, ty, co ty? Ja już, ja już nie gram,
O, teraz z Sheenem.
Dobra, wypróbuję na tobie tą technikę.
bo technika, technika mat w dwa ruchy. Tylko że w złą stronę.
O, kurwa, nie przewidziałem tego.
<laughs>
<laughs> No to jest tak głupie, że aż ma sens. <laughs>
O kurwa, dobrze Przecież mogłeś mi to zbić.
Tak, za darmo, ja piernicę. Kur...
Znaczy, to wszystko było zgodne z planem.
Mhm.
O ty gnoju.
O ty.
<laughs> Tak?
Check.
Taki jesteś?
<laughs> O, o cholera.
Coś Kasper dobrze powiedział.
Hmm.
A, Kasper, no i co próbowałeś jej sprzedać?
Stopa. <laughs>
Mhm.
Kurwa, ty złodzieju!
Time is running out.
Co chłop ukradł? Ja nie wiem, musiał, musiał to co ja.
Nie, ale debilizm. Ja.
Nie no, majtki chłodne.
Amator.
Majtki chłodne?
Check.
Matujesz go!
Pierdolę. Znaczy...
Wyrzynaj tą hołotę.
<laughs> Dokładnie tak.
<laughs>
<laughs>
Co za... Jaki, jaka głupota. A nie, dobrze.
Chcę zabić tego gońca.
No, wkurwił mnie, wiesz?
<laughs>
A chuj.
Check.
Kuźwa.
Tak, taki.
Victory.
O nie.
Jest!
Nie!
Wygrałem. Jakimś, <laughs> jakimś cudem. No ale było nieźle.
Jaki oszust.
<laughs> Na czas.
Bandyta. Amator. Wiesz, że inaczej nie miałbyś szans.
<laughs> No i trzeba dać back to tournament. Aha, wy już gracie, co ja gadam.
No. Już się na napierdalamy. To ja się
Dobrze, jak to wygląda? No, no całkiem niezły ruch, mi się tak mi się wydaje. Tutaj pięknie rozwija się teraz Diego. Atakuje pewnie dokładnie, pewnie pójdzie jeszcze tutaj. Tak, to jest jego taktyka znana, żeby pójść tutaj zaatakować. Musi uważać, ale ma chronienie e, hetmanem.
Kurwa, jak dobrze się zobaczyłem. <laughs> Mogłeś koniem zbić.
No.
A tak, koniem mógł tutaj bić, rzeczywiście.
<laughs>
Wiedziałem, że panika weźmie górę.
Rzeczywiście.
To było... Chociaż w sumie...
Ładna wymiana. Pewnie będzie odejście, powrót z powrotem. Albo tutaj dokładnie jest broniony konie. No i dupa, nie wiadomo gdzie pójdzie. A tutaj ofensywnie bardzo. <laughs> Tymi końmi tutaj musi uciekać. Ale ładnie sobie tutaj stworzył tą strukturę. Znowu tym koniem ucieknie. Pewnie tutaj zbije po prostu. Nie, uciekł ofensywnie. To mi się podoba.
Zbił...
Gdzie tutaj? No, wymiana. Goniec nie wisi, bo jest broniony. Skoczek znaczy się. Taka wymiana. Musi uważać na ten ruch tutaj. A nie, zaraz tutaj wieża chroni. Wieża Babel.
Check.
Może odbić nawet. A, czek.
To gdzie?
Ciekawe, szach.
O!
Check.
Mógłby wieżą tutaj o, wyjść. Pewnie to zaraz zrobi. Jak pójdzie tutaj, to jest w dupie. Uuu.
No, nie najgorzej.
Check.
Kurwa, jak dobrze, że koniem nie zbił mojego konia.
Check.
Ja pierdolę.
Ja, no tak.
O!
Kurwa, koniobijcy.
Mówiłem, że będziemy bić konie.
No i teraz jeszcze kwestia zamatowania. To nie będzie takie proste w ich przypadku. Tutaj, ale dużo figur może wejść tutaj do gry.
Check.
Jeszcze wieża może wejść. O, wymiana może być. Nie wiem czemu nie zbił. Może dobrze.
Check.
Tutaj nie ma dobrych ruchów właściwie. Tak, tą wieżę, żeby wprowadzić do gry. Tutaj na przykład.
Check.
Albo tu.
Check.
Chuj.
Ucieknie i mat. Uh, mógłby, mógł, tutaj ma mata Diego.
Kurwa, jak to by miałeś mata.
A, już nie.
Wiem. <laughs>
Dokładnie, no.
Check. Check. Check.
Diego ci nie da mata.
Check.
Nie ma szans.
Boi się mnie.
Check.
Nie, dobra.
Kur.
Dał. Zacięta walka.
Ale się Kamil uczyć. Pokonałem tego, co cię pokonał.
Ready.
Nie pokonałem go przecież wtedy. Znaczy no, teoretycznie.
A, no, no on jak zwykle tam oszukuje.
Oszukiwał, no.
Patrz jak idzie, niby, niby się zna, nie?
<laughs>
<laughs> No masz.
A cholera.
Ja mogę jedynie przyjąć twoją kapitulację.
<laughs>
Mm.
A nie połówkę.
To jakieś szybkie gracie, czy po ile?
Szybkie.
Minutówki.
No.
A to nie, nie, nie zdążyłbym w komputer wpisywać.
Check.
Dante, złaź z tym z łóżka.
Check.
Ej, złaź z łóżka.
Check.
Z łóżka powinna brudzisz, gnojku mały.
Check.
Co warczysz? A ci zaraz zajebie.
Victory.
<laughs> Gnojek jeden będzie warczyć na mnie.
Ready.
Ciekawe. A to ja teraz? No, co?
Tak.
No blia.
Check.
Dobra.
Hm. O, lipka, no.
Check.
Ty bandyto.
Check. Check. Check.
Więcej cie- ciebie tam nie było?
Check.
Jak to teraz zrobić? Żeby było śmiesznie. <laughs> Ty dawaj zawleczkę. Je, jebany mańkut. <laughs> Tak.
Check. Victory.
Serio? A faktycznie no. Kurwa.
Dawaj do drugiej ręki zawleczkę.
<laughs> Gdzie ten granat?
<laughs> Dobra, starcie teraz mistrzów. Ciekawe kto wygra, kurde. Znaczy z, z was.
Na pewno ja przegram. Hmm. A ja gram! Kurwa!
W ostatniej sekundzie.
No.
<laughs> Nie ogarnąłem, ale chujowy ruch przez to zrobiłem. O, już mi się nie chce.
Check.
O kuj. Ale ciekawe.
Caldiaboles, Caldiaboles, but not for me! O kurwa, nie widziałem! A, nie! Kurwa, chciałem gońcem!
<laughs>
Ale ja nie ogarniam jeszcze tych liczesów, co nie? Bo w Lukasie to ja mogę sobie klikać tak tymi, co nie?
No tak, tak.
A tutaj już mi się te kropeczki głupie zaznaczają, bo w, Lu w Lukasie to musisz przesunąć faktycznie, co nie?
No tak, żeby...
Check.
Uuu. No, dobra.
Kurwa, pojeb... No, rozkojarzyłem się strasznie.
Póki masz hetmana, to jeszcze zjedziesz, yy, Diego.
Check.
Już nie masz.
No już nie mam. <laughs>
<laughs> Na czas, on, on nie wydoli na czas.
Check.
Kurwa. O.
Z jego trema. <laughs>
Check. Check. Check.
O.
Check. Check.
No, <laughs> teraz niech myśli.
Miałeś mata, ja pierdolę. Ale i tak już po mnie. Chociaż nie, dobra, mogę się uratować. No i się kurwa opcja. <laughs>
Hmm. Jeszcze remis będzie. Pionkami wszystkimi się rusz, to będzie remis. O no.
Check. Check. Check.
<laughs> Ni, ni chuja nie da ci mata. <laughs>
Check. Check.
Jest.
Patrz! Ja, genialne. Przegrał to.
Łódź się.
Wiedziałem.
O! Ale dobrze, że tą wieżą wtedy nie zamatował.
Gdzie...
Ja pierdolę.
Ready.
No.
Miałeś tam mata już.
Kur.
Gnojek. Nie ma już, dostałeś. Nie patrz się tak. Gdzie jest piłka? Co? Gdzie zgubiłeś piłkę? No nie patrz się teraz tak na mnie. Zaczyna się już ten frycuje, hetman zgaśnie raz i król będzie miał ma.
<laughs>
Check. Victory.
Biją! A nie możesz. <laughs> Za dużo gnój ma punktów. Ty on każdą grę póki co wygrywa, gnojek jeden.
Ready.
Już niedługo.
Szczęście początkującego.
Check.
Kurwa.
Check.
Kurde. Ale głupota. O, blać. Uś. Ale li bandyta.
Time is running out.
O.
Check.
Jak mało czasu. Nie.
Check.
A, dobrze.
Check, check.
Kurwa.
Check, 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 check.
Ty, żeby remisu tutaj nie pieprznąć jeszcze.
Check.
<laughs>
Check.
Jak to się robiło?
Check.
Kurde. <laughs> To za...
Check.
A właśnie, ale kusi remisem.
Check. It's a draw.
Kurwa.
Ja!
Ja.
Remis!
Tak? To jest remis?
Tak, bo nie masz ruchu. Ja wiedziałem, że się...
Ale to jest moim zdaniem, to jest takie durne moim zdaniem. Bo to powinno być po prostu jako mat zawsze.
No tak, wiedziałem, że się... No, wiedziałem, że się sfrajerze. Kuźwa.
Frajer.
No pięknie.
W końcu. Detronizacja.
Mhm.
Jako amatora.
I teraz na wicemistrza orbity dupy.
Check.
Jest. Uff. O.
No.
<laughs> Końca mógł mi zbić, co nie?
Check, check, check.
Jaki gnój przebrzydły.
Mhm. Ja, ale nieźle.
<laughs> Osobiście ich tu wyrzynam.
Mhm.
O. Idę, idę, <laughs> idę po ciebie.
Czekaj.
Check.
Koniec.
Check.
Ale ja.
O, jakoś się udało.
Diego, <laughs> dwa punkty. Nie no, ale na pewno jeszcze nadrobi.
To ja mogę. Hetman sprzedajny cygan.
<laughs> Cygan.
Ready.
Ja za to załatwię. Mam na ciebie sposób.
Check.
Myśl, myśl, jak zaatakować. <laughs>
Mhm.
On myśli już jak uciekać. Szuka białej flagi.
Biłeś mi lekkiego ćwieka, nie powiem.
Pomaka. O co chodzi z tymi zielonymi tykami i z czerwonymi zer zerami?
Nie wiem. Aha, no że to ile razy już graliśmy ze sobą. My graliśmy sto, chyba z dwieście razy.
Nie, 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 nie.
Time is running out.
Bo to pokazuje każdy ruch wasz chyba, tak? A nie, nie, gry, no faktycznie.
Tak, no.
Gry.
<laughs> Co za ludzie. Kuźwa.
Dawaj gnoja. Użyj orbity dupy.
Kuźwa, co za bandyt.
Agresywnie, dobrze.
O nie, kurde.
Check.
Pięknie.
Check.
Co to się stanęło?
Pięknie. Kurwa, robisz to.
Robisz.
Nie, on dobrze ucieka, w tym jest najlepszy.
No.
Mhm.
Check.
Bi o, o, w sumie, no. Nie no, mogłeś mu zbić wieżę i wtedy ten...
Kuźwa.
Check.
Ale no, w sumie też dobrze wyszło.
Ja, ale mnie jedzie na razie.
Check.
Szachuj koza cały czas, dobrze.
Check. You lose.
Dobrze.
Jaki luj!
Dobrze!
Co za... Kuźwa, aż se walnę komputerową analizę, co tu poszło nie tak?
<laughs> Zadarłeś z Diegiem, to poszło nie tak.
<laughs> Zadarłeś z niewłaściwym człowiekiem.
<laughs>
<laughs> Ciągnąłeś, tak, chuja z niewłaściwego.
Chłopy ustawiły płotek z wideł To nie przeszedł. Co tam analiza ci mówi?
Że przegrał.
Że przegrałem. Miałem szansę małą, ale bardzo dobrze grałeś.
Ready.
Kurde. Znowu ja. Kuźwa mnie obalą zaraz.
O, teraz ja cię muszę ten dojechać.
On jest już słaby psychicznie.
Chyba ci pojebało.
<laughs>
Remis mi zaproponował.
No.
Boi się.
Nie chciałeś po dobroci. <laughs> To będzie po niedobroci.
Ogień tam, kurwa. No. Tak? To Makao.
O ty.
Po Makale karta stop.
Ale go.
Diego mnie uczył.
Check.
Tak?
Uuu, cwanie, oho. Tak to wygląda. Matem mi grozi. Kuźwa, co ja teraz robię właściwie? <laughs> Flaga.
Flaga.
Check.
<laughs> Teoretycznie mogłeś mi konia zbić, co nie?
E, to już, i, to wiesz, przy, o przyjemnościach porozmawiamy po grze. <laughs>
<laughs> Nie tego akurat, ale no. Co kto lubi. <laughs>
Time is running out.
Kuźwa.
Ty już nie masz czasu, on ma... <laughs>
Check.
Kurde, no co tu się dzieje?
You lose.
Jak to przegrałem?
Ja pierdolę. Czas!
Coś mi się z netem stało.
No, no, <laughs> wymówki.
Ja się ruszyłem.
Gonię go.
Ta, ja się ruszyłem tym królem, coś mi się net zaciął.
No, no.
Kuźwa.
I tak ci zabrakło. Ja już tam miałem dziesięć ruchów do przodu.
Ale...
A ja gram.
No zobacz, to przedstawienie. Ja z dwóch.
Nowy, no.
<laughs> Że jak laserowy generał będzie ścigał was aż do śmierci!
No nie wytrzymał.
<laughs> Poddał się. Kurwa, myślałem, że moja królowa ma tam bicie. Zjebałem.
No wiedziałem, że coś zepsułem.
<laughs>
Ale ja nie mogę, ale co to było w ogóle? Tam mogłem iść.
Mogłeś, ale już było za późno.
No i zauważ.
Nie ze mną te numery. Kurwa, bij.
<laughs> No.
Ja miałem pomiędzy wieżę a gońca, ale źle mi się kliknęło. Ja pierdolę.
Możesz też przeciągać, nie?
Check.
Ja wiem, ale właśnie przyciągałem, to jest właśnie najgorsze, co nie? Myślałem, że już mam nad tym polem, bo ja na szybko staram się, co nie? No i dupa była. Spierdalaj z mojej ziemi. Ty kurwa gnojku jeden.
<laughs> No, masz.
Check.
O kurwa.
Check.
Kurwa i się pospieszyłem.
Ja, <laughs> no ja też. A, nie zbiłeś mnie. <laughs>
<laughs> Ja też! <laughs> O ja pierdolę.
Nie widziałem, że moje posunięcie i mi tu wyżyna wszystkich.
O nie, o nie, nie, nie. Nine! O, nine!
Check.
Nie!
Check.
No, kuźwa, pośpieszam się i o.
Check.
Nieźle.
Check.
Jest!
<laughs>
Nie, nie, nie!
Nice, nice, ładnie. <laughs> Ale jaja.
No on mnie goni tym jednopolowcem.
Ale jaja.
Check, check.
Będzie remis jak nic.
Check, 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 check.
Kurwa. Kurwa.
No.
No i to jest właśnie dosyć, to jest dosyć taka ciekawa sprawa właśnie, w tym, z tym jak to wygląda.
Gonię gnoja. Jeden punkt, on już czuje oddech na swoim karku.
Ready.
Uff, dobra, trzeba go zjechać.
Zgładź go, znowu.
<laughs>
Time is running out.
Dobra, ja już gram sobie na czas, bo ja prowadzę.
Ledwo zdążył.
No właśnie specjalnie, żeby czas, czas gra na moją korzyść na razie.
Musiał się zastanowić kilka razy, czy na pewno chce podjąć tą walkę. Nie daj się pionki, niech swoje myślą. Mądra decyzja.
Check.
Ja, no jak mogłem tego nie zauważyć?
Wow, pięknie.
Check.
Pedalski włamywacz.
Check.
Ty bandyto.
Check.
Hmm.
Check, check, check.
Kurde.
Time is running out.
No, tym co sobie właśnie zjebałeś.
Check. Victory.
Mogłeś e, pionka jakiegoś ruszyć, żeby to on zaatakował, to wtedy byś jeszcze ten, wybronił się.
O, kuźwa, jaka gorąca kawa.
Dobrze, jest poparzony, mam trochę szans. Kurwa, no i uciekł o dwa punkty. Ach.
Ready.
Chwila prawdy.
Szy, szykuj dupę.
Niewiele czasu zostało. Kto teraz wygra, to rzeczywiście będzie miał duże szanse.
Check.
Czyli to będzie długa gra.
Jak?
Check. Check.
<laughs>
Check.
Uuu, co, co ty mi zbiłeś? Czego muszę cofnąć? A piona.
Check.
Mogę co innego, hehe. <laughs>
Hmm.
Check.
To kurwa za pedalstwo się szerzy.
<laughs> Szerz.
No co, zazdrosny?
Akurat wszedł, wszedł jak, no, takie tematy, nie? Przypadek?
Ja tu jestem cały czas!
Tak.
<laughs> No, no, wymówki.
Check.
Hm. Tylko coś o biciu konia i już. <clears throat>
Check, check.
Ty to, kurwa.
Check, check.
Zjebał.
Tak?
Zbiłbyś wieżą, byłby...
Takie, takie.
Check.
Jak to działa, no kurde.
Check.
Ja.
<laughs> Kuźwa, no co za...
Check, check. Time is running out.
Ale mi presję wywiera na mnie, no kurde. No nie wytrzymię.
<laughs>
<laughs> Kuźwa, no... O, dobra, no popełnił błąd.
Check.
Tak to ci się tylko wydaje.
Check.
Blядь, jak go stamtąd wyciągnąć?
Nazywam to obroną absolutną.
Check, check.
E, no kurde!
Check. Check.
Tam zasłonił.
No. Daj mi papieża.
Check.
<laughs>
Check, check, check. Check.
Dobra, teraz żeby tego nie zaprzepaścić.
Check. Check. Check.
<laughs> Oj.
Check, check. Victory.
Kurwa. Wnioskuję o usunięcie jeden plus jeden. Ma być jeden plus zero.
A, no rzeczywiście, no bo to plus jeden daje szansę, nie?
W chuj ci dało szansę, już dawno powinieneś przegrać.
<laughs> Następnym razem będzie ten, a nawet berserkera jeszcze wprowadzę, bo jest taka opcja, tutaj wyłączyłem.
A co to jest ten berserker?
Można się rozciąć na połowę, czyli pół czasu masz Czyli ja mam na przykład minutę czy trzydzieści sekund, ale za to masz aż cztery punkty, jak wygrasz, nie? Czy trzy chyba, trzy punkty, jak wygrasz.
No. Hm, ciekawe.
Check. Check.
Jego obejmuje prowadzenie.
Prowadzenie konia.
Tak. pięć minut jeszcze.
Check. Check. Check.
Nice. Uuu, koniec.
Check. Check. Check.
Hm.
Check. Check.
Okej.
Check. Check.
Nice, piękne wykończenie. No Diego już nie będzie wicemistrzem orbity dupy, ale, ale jest na podium. Będzie brąz.
<laughs> No, to tak samo jak, jak ja
Jak, jak gówno.
Ready.
wszystkim się chwaliłem, dobra, udział w olimpiadzie technicznej. Byłem w pierwszej dziesiątce. Tylko dziesięć osób brało udział.
<laughs> No właśnie. <laughs>
A byłem dziesiąty, nie? <laughs>
No.
Check.
Jaki...
Dobrze.
<laughs>
A, no nie widziałem tego.
Dobrze.
Ja...
Amator.
Ale zlekceważyłem, bo już tak podszedłem, no. Że będzie łatwo.
No amator.
On strasznie często atakuje takie napały właśnie. W ogóle bez sensu.
Dobrze, kurwa. To, to
Kurde.
Ready.
nic nie było bez sensu, mój drogi.
<laughs> Tak. <clears throat> Który? I co teraz? <laughs> Tego nie przewidziałem.
Mogłeś zbić konia po prostu, ale dobra.
Ty no rzeczywiście.
Check.
<laughs> Ja. <laughs>
Check.
O, no teraz dał się zrobić wała, dobra.
Check. Check.
Co? Serio? Tutaj ja.
<laughs> E, kurde, no weź tutaj.
Check.
Odczep się od mojej... A, no kuźwa.
Kuźwar.
Kurde, ale mnie, ale mnie...
Time is running out. Check. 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 Check.
O ja.
Dobrze, bo wyspamił czas.
Kurde.
Kurwa, teraz.
Check. Check. Check.
Uff, dobrze, że mi jej nie z...
Victory.
Kurwa! Nie zauważyłem.
Oh my god, you won the tournament.
Ja już klikałem na ruch. Co za bandyta jeden.
Uff. O, no było blisko.
Jak dla mnie wiele oszukanych.
<laughs> Wiele oszukanych, tak.
Nigdy więcej nie gram jeden plus jeden. To jest czyste oszustwo.
Czyli, czyli wolisz jeden, tak? Po prostu.
Tak.
Jeden turniej. No i Berserker w, włączamy następnym razem. Berserkera.
Nie, bez sensu jestem berserker, jak tak słucham.
No tak, no tak. Ale minuta to będzie naprawdę, to już naprawdę hardkorowo. <laughs> To o wiele więcej partii zagramy, bo ja, bo zagraliśmy siedemnaście wspólnie partii.
Hmm.
Czy ja jedenaście, Shin jedenaście, a Diego dwanaście. siedem. No nie spodziewałem się, że Diego przegra tutaj, no. Znaczy trzecie miejsce.
Jakoś kurwa, osta ostatnie moje szachy to tam było przedwczoraj z Diegiem.
No.
A tak to kurwa moje ostatnie szachy, o kurwa, nie pamiętam.
Diego się chwalił, że cię do zera zjechał.
No tak.
<laughs> Na początku, jak się rozgrzewałem.
<laughs> No.
Mówiłem, że jest nieprzewidywalny.
Tak, jak grałeś w Makao jeszcze później.
Nie wiadomo jaka wyżyna pół twoich pionków. <laughs> Ja miałem tylko trzy zwycięstwa Czego dwa ze zwycięzcą. Ciekawe.
No, no tak.
Jeszcze ostatnie.
Mówię, bo to potrafianym zwycięzca jest.
No.
Dobra, ja spadam.
Dobra, no to do następnego.
No, bye.
Bajo, bajo. Mistrz orbity dupy. Niepokonany.
Orbity dupy.
Tak. A może kiedyś i samej dupy.
Kacper, wygrałeś aż dwadzieścia pięć procent. To jedna dziesiąta. Ja mam po prostu napisane orbity dół.
<laughs> No, bo nie chciałem, może by zbanowali mnie czy coś. <laughs> W dół.